Cześć, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Może mieliście kiedyś tak, że ciągle przegrywacie. Na przykład tak. Albo za wcześnie skakaliście. Lub za późno. A jak tak, to dzisiaj to przeobrazimy i robię tutorial, więc numer 1, czyli taki skok. Jak go zrobić? Zaraz pokażę. Widzicie, że białe kółko to jest... Jak wyskoczycie na tym kółku dwie kratki przed kolcem, to jesteście bezpieczni. To jest na pojedynczego. Oczywiście można bliżej skakać, ale wiadomo. Dwa kolce, dwie, jakby jedną kratkę omijacie i skaczecie. Trzy kolce, skaczecie idealnie przed. Numer 2. No teraz to zrobiłem taki podstawowy poziom. No, zginąłem oczywiście. Dobra, jak już podstawowe portale, czyli mirror, tylko że no to nie działa, tutaj działa. Mirror i no. Za mirror odwraca, a niebieski mirror przywraca normalną stronę. To mam mini portal i big portal. Teraz mamy trzy grawitacje. Żółty zmienia na odwróconą, niebieski na normalną, a zielony, jak masz na przykład normalną grawitację, zmienia na nienormalną, a jak masz nienormalną grawitację, to zmienia na normalną. Mamy dash, jak fioletowy, jak przytrzymujesz się, fioletowy zmienia grawitację, a zielony po prostu nic się nie dzieje, jak go puścisz.
Mamy portal do rakietki, bala, UFO, wave'a, robota, pająka i spinkoptera. Spinkopter klikasz, zmienia grawitację i ty tym latasz. Portal do kostki. Spider orby. Klikasz w nią, robi odwróconą grawitację. Finalnie orby i jump pady. Fioletowy delikatnie podbija. To mocniej, to mocniej, to zmienia grawitację, to jest spider. Tu mam orby. A czarny długo zmienia się. 2. Stereo Madness. Pierwszy poziom, który teraz będzie sprawiał wam mniejszą trudność po obejrzeniu tego, bo łatwiej już umiecie. Tu jak widzicie, macie na przykład takie półpłytki. Dużo osób tu klika po prostu, ale o wiele łatwiej, na przykład tutaj też mogę to zaprezentować. Po prostu przytrzymać na komputerze spację, myszkę. No i to można przytrzymać, co no. Teraz jest taki filmik nagrał. Na przykład tu jest koniec na ostatnim i tu jest taki ten rakieta. To ogólnie jest trudne. Kostka, coin. No i na triple spike'u przy nagrywaniu często ginę. Ale to z jednego powodu w sumie, tylko dlatego, że ja przy nagrywaniu po prostu mam mega lagi. Ale spoko, że tylko nie będę miał lagów, bo obejrzę poradnik jak nie wiem. Sorry, że to mam otwarte to od nagrywania. To jest rakieta i zapamiętajcie ten schemat tej rakiety. A w rakiecie albo kliknąć, to tak mega delikatnie podbija, albo przytrzymać i lecieć do góry.
To możecie sobie zwolnić te momenty, kiedy mam coiny. Na Hard Madness ogólnie rzadziej przegrywam od Triple Sparka. No właśnie, a to często. No ale to tam mniejsze, to po prostu mam lagi, sorry, ale... Mamy też Back on Track, jump pady. No ogólnie nic nowego. I tu przeskoczenie tego jest trudne dosyć. Widzieliście, ja dostałem wskazówkę od twórców gry. Ja nie wiedziałem w ogóle, że są takie wskazówki od jakiegoś czasu. Widzieliście, że mi się udało zrobić skok na 4 kratki? Nie wierzyli we mnie. To już ogólnie jest trudniejsze. Trochę. Ale spoko, niedługo będzie więcej poradników na pewno na kanale. Teraz rakietka, to może być trochę trudne. Ale nie jakoś bardzo, raczej to nie zginie się dużo razy. Ale to przyszedłem. <laughs> No i później wkraczacie do trudniejszych poziomów. Oczywiście ci, co mają Geometry Dasha. Czyli na przykład zaczynają od takiego The Nightmare. To już są trudniejsze rzeczy, uwierzcie.
No a później w trakcie do Extreme Demonów. Czy na przykład takiego Tidal Wave. No a na końcu do ton 618. A tutaj macie na przykład jakiś losowy shorts. Albo na przykład jeszcze tego. No więc ja dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku.